Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus wszedł do Kafarnaum, zwrócił się do niego setnik i prosił go, mówiąc: Panie, sługa mój leży w domu sparaliżowany i bardzo cierpi. Rzekł mu Jezus, przyjdę i uzdrowię go. Lecz setnik odpowiedział: Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł pod dach mój, ale powiedz tylko słowo, a mój sługa odzyska zdrowie. Bo i ja. Choć podlegam władzy, mam pod sobą żołnierzy. Mówię temu, idź, a idzie, drugiemu, przyjdź, a przychodzi, a słudze, zrób to, a robi. Gdy Jezus to usłyszał, zadziwił się i rzekł do tych, którzy szli za Nim. Zaprawdę, powiadam Wam, u nikogo w Izraelu nie znalazłem tak wielkiej wiary, lecz powiadam Wam, wielu przyjdzie ze wschodu i z zachodu, i zasiądą do stołu z Abrahamem, Izaakiem i Jakubem w Królestwie Niebieskim. Oto słowo pańskie.